Przed nami jeszcze informacje w skrócie.
Słabe, kichające pod murem kociątko, przywiązana suczka do drzewa, dwa psiaki związane ze sobą sznurkiem i porzucone. Takie widoki dla członków Nyskiego Pogotowia Opiekuńczo-Adopcyjnego dla Zwierząt Łapa to codzienność. Do tego zima, póki co temperaturą daje się już we znaki. Mroźne noce i brak pożywienia doskwierają bezdomnym czworonogom. Łapa czuwa i nie przejdzie obojętnie obok ani jednego potrzebującego stworzenia. Członkini stowarzyszenia Olga Płosajkiewicz opowiedziała o zatrważającej liczbie potrzebujących zwierząt i zwróciła się do mieszkańców Nysy i okolic ze szczególnym apelem.
Jeśli ktoś by chciał naszemu stowarzyszeniu pomóc, apelujemy do osób, które mają miejsce w domu i mogłyby zostać domami tem-, tymczasowymi, bo my, mając kotki i pieski z interwencji, my po prostu nie mamy ich gdzie dać i mamy je u siebie w domach. Więc każdy, kto mógłby zostać domem tymczasowym, mądrym domem tymczasowym, bardzo prosimy taką osobę o kontakt.